Cześć, wielu z Was zastanawia się, jaką maszynę wybrać. Czy lepsza dla Was będzie S V dwadzieścia dwa, czy też może Vio dwadzieścia trzy. Podstawowa różnica między S V dwadzieścia dwa i Vio dwadzieścia trzy to kraj pochodzenia. dwudziestka dwójka składana we Francji, dwudziestka trójka Japonia. To rozsuwane podwozie, to hydraulika, bo dwadzieścia dwa mam jedną pompę dużą, duży wielotłoczek, on mi kładzie na zasilanie yy, narzędzi roboczych do czterdziestu pięciu litrów, natomiast Vio dwadzieścia trzy mi kładzie do trzydziestu siedmiu. dwadzieścia procent różnicy na zasilaniu narzędzi. Istotne przy wiertni, wykopie i tym podobnych rzeczach. Typowo europejskie zastosowanie, jeśli byśmy stosowali maszynę jako zasilanie. Co poza tym? Hydromotory. Vio dwadzieścia trzy ma mocniejszą jazdę, tu jest A K D. Jest istotny punkt. Podwozie jest w praktyce takie samo, jeśli chodzi o prowadzenie gąsienic. W obu mamy cztery rolki. Uwaga, dolne, uwaga. Dwudziestka dwójka ma płetwę prowadzącą na górze, dla górnej rolki. Widzicie? Natomiast dwudziestka trójka już ma podwozie zabudowane na, przejdę z tej strony, żebyście to lepiej widzieli, na górnej rolce, tak? A więc to podwozie dwudziestki trójki jest troszeczkę inne, jest bardziej terenowe, ale w dwudziestce dwójce mam asymetryczne gąsienice. Trawa, mniej zrywam podło-, podłoże i tym podobne. To są rzeczy, które są istotne i one są istotne dla nas wszystkich. To jest to, przez co spoglądamy zawsze na maszynę i to jest to, na co będziemy zwracać uwagę. O hydraulice mówiłem, że jest różnica. Przeciwwagę dodatkową mogę mieć do dwudziestu trzech, wtedy będzie to maszyna prawie dwa przecinek sześć tony masy roboczej. Co jeszcze istotnego? No istotną rzeczą jest miejsce w kabinie, bo większość klientów decyduje między tymi dwoma maszynami z powodu miejsca. Dwudziestka trójka jest zeroobrotowa, wiadomo. Dwudziestka dwójka wystaje tyłem. Czy jest taka duża różnica w miejscu? Jeśli wsiadam do kabiny, a fotel jest taki sam w jednej i w drugiej maszynie, to tak. Kabina w dwudziestej dwójce jest ewidentnie szersza. Więc czuję, że tego miejsca jest więcej. Czuję przestrzenność kabiny. Szyba przednia jest bardzo niewiele pochylona, jest wyrzucona kabina tak troszeczkę do przodu przed maszynę, więc przed sobą tutaj, yy, we froncie kabiny mam bardzo dużo miejsca, wydaje mi się przestrzennie. Kabina w zeroobrotowej jest o wiele mocniej pochylona na siebie, więc mam wrażenie, że przed nosem tę szybę mam bliżej. Dlaczego? No bo zeroobrotówką muszę czasami przy czym przejść, coś wystaje, żeby mi ta kabina nie wystawała, tu mam to wszystko postawione pod kompakt.
Co jeszcze jest z różnic? No inaczej jest ułożona nagrzewnica, która mi troszkę wchodzi w kolano. No to są takie detale. Tu mamy maszynę w customie. Sterowanie jest yy, w potencjometrze silnika. Yy, to nie jest na lin, to nie jest typowo linkowe rozwiązanie. Yy, co bym jeszcze chciał wiedzieć? Mam stały przepływ blokowany na narzędzia. To są elementy istotne, podstawowe. Podobnie jest yy, tutaj w dwa dwa. No poza tym miejscem, tak, no widzimy ewidentnie, to wszystko jest odsunięte. Przed drążkami tego miejsca jest dużo. Drążki są mniej więcej tak samo odsunięte od fotela. Tu widzicie spokojnie te dwadzieścia pięć centymetrów jest przed drążkami. Natomiast w dwudziestej trójce drążki są krótsze, one bardziej są w kolanach, mniej wygięte. To są takie elementy bazowe, tak? To jest to, na co zwracamy uwagę. Dwudziestka trójka ma też dość specyficzne drzwi wejściowe kabiny. W przeciwieństwie do konkurencji nie są ani odsuwane na bok, ani nie są łączone z szyb jak kiedyś w Yanmarze. Jak zobaczycie, szyb, one są profilowane, blacha dość gruba, szyby są schowane przed uszkodzeniem. O ile w starych Yanmarach, gdzie to były szyby lepione, czy też w katach, yy, yy, w innych maszynach bardzo często widzicie, że tych drzwi w zeroobrotówkach brakuje. Tak odkąd Yanmar wprowadził te drzwi do kabin, ten nowy, wzmocniony typ, to drzwi już nie gubimy i tych drzwi nie łamiemy. One jakoś tak fajnie nam zachodzą, że w momencie, kiedy nawet zahaczycie nimi, to one uderzają częścią metalową, nie gubią szyb, to są krótkie szyby, yy, łatwo to wyprostować. Kalamitki wszystkie są smarowane. Jak drzwi zamknę, to też jest powód dla ich cofnięcia. One zawsze są w środku i ta kabina jest cała ścięta do góry. To, że ona jest ścięta do góry, ma takie znaczenie, że jeżeli pracuję gdzieś w drzewach, pracuję w ograniczonej przestrzeni, to maszyna niczym e, stożek schodzi mi całością do góry. A więc nie przeszkadzają, nie mam problemu z lusterkami w czasie pracy, nic mi tutaj nie przeszkadza. To jest taki element, który ma bardzo duże znaczenie. Często konfigurujecie te maszyny pomiędzy e, maszynami e, różnych innych producentów i tu musimy sobie powiedzieć wprost, maszyna maszynie nie jest równa. Co, e, do czego porównać? S V dwadzieścia dwa, Vio dwadzieścia trzy to są bezpośrednie odpowiedniki dla takich maszyn jak u kolegów z Takeuchi T B dwa dwa pięć czy T B trzy dwa pięć. dwa dwa pięć to dwudziestka dwójka, trzy dwa pięć to dwudziestka trójka. Eee, czym natomiast się różnią, bo to musicie też pamiętać przy maszynach dalekowschodnich, szczególnie jak bawicie się w brukarstwo. Vio dwadzieścia trzy na pierwszej głównej linii ma dwieście dziesięć barów i I trzydzieści siedem litrów maksymalnie. Natomiast na drugiej linii pozycjonującej jest tylko sto sześćdziesiąt i pięć do siedmiu litrów. Teoretycznie dla chwytaka do kostki wystarczy, ale dla takiego jak tu obok sortującego już troszkę będzie gorzej. Obrót będzie wolny. Natomiast jeśli pracujemy szybko, potrzebujemy tych dwóch linii pracujących efektywnie, to na dwudziestej dwójce tutaj mamy advance maszynę prawdopodobnie, eee, bo jednak przewodów mamy cztery i wszystko mamy podpięte. I w tym momencie w dwudziestej dwójce mamy dwie linie i na każdej z nich mamy od siedemnastu do czterdziestu pięciu i na każdej z nich jest od zera do dwustu sześciu barów. To oznacza, że maszyna jest produkowana w Europie, to oznacza, że koncept jest stricte europejski, a nie wchodzący na Europę z Japonii. Co to znaczy dla Was w praktyce? To znaczy, że skręt Powertilta i praca młota będzie podobna, to znaczy, że można łatwo konfigurować, to znaczy, że wykorzystując dwa potencjometry, które są, tak jak tutaj na boku, do przepływów, do regulacji przepływów w joystickach, możecie płynnie ułożyć maszynę pod rękę, pod to, co wy potrzebujecie. I to jest ta różnica, która ma dla nas bardzo duże znaczenie. Jeżeli robię dużo robót takich uniwersalnych, szukam dodatkowych zastosowań, to to jest dla mnie maszyna optymalna w stu procentach. He, no właśnie, co jeszcze? Bo mówiliśmy o kabinie, o miejscu. Zobaczcie, przy tej koncepcji kabina jest od brzegu do brzegu maszyny, góra ma podobną szerokość, stąd to miejsce. Przy zero obrotówkach Yanmara kabina jest wciągnięta na lewo, stąd to wrażenie, że miejsce jest mniej, po prostu mam mniej miejsca na pomachanie rękoma bliżej szyby głowy. Dla wielu z Was ma to znaczenie, ale zwróćcie uwagę na konstrukcję. Ustawienie chłodnicy prostopadłe, ona jest w miarę daleko od brzegu, ciężko ją uszkodzić. To wszystko jest w stali, dojście do zbiornika paliwa, wszystko jest schowane pod spodem, szyby są proste. To ma ogromne znaczenie w momencie, kiedy dochodzimy do kosztów eksploatacji, bo nagle się okazuje, że szyba, osłona, wszystko jest tu dziesięć razy tańsze niż w maszynach, gdzie wydaje Wam się, że ta kabina jest większa. To ma bardzo duże znaczenie, bo jeżeli mam to lusterko, które ma mi zabezpieczać bok, to ono też siedzi w zero obrocie, a nie wystaje mi poza maszynę. To są takie rzeczy, które mają dla nas znaczenie. Tak samo jest ze zbiornikiem hydraulicznym. Z racji tej kabiny tutaj, to wszystko jest upchane. Żeby cokolwiek dojść głębiej, ja muszę ten zbiornik wyjąć, żeby dojść do pompy.
A tutaj, mimo że to jest zero obrót, maszyna jest prosta serwisowo. Jeżeli maszyna jest prosta i wszystko mam na zewnątrz, zrobię wszystko bardzo szybko i efektywnie. Pamiętajcie, że czasami e, maszyna bardzo prosta z dojściem, maszyna troszeczkę prościej zbudowana japońska jest o wiele istotniejsza, aniżeli maszyna, gdzie jest pełen komfort. W praktyce, w użytkowaniu ten koncept, który jest na dwa trzy, dwa sześć i dwa siedem także, jest o wiele bardziej efektywny, ponieważ do wszystkiego mam dojście. I to są elementy, które są najbardziej znaczące w finalnej eksploatacji maszyny. Wierzcie mi, że komfort pracy jedną i drugą jest bardzo zbliżony. Wrażenie klaustrofobii może, jak wsiadacie, spowodować ten słupek. Tak? Cały. Ale dzięki temu słupkowi nie zniszczycie drzwi. Co jeszcze jest istotnego? Właściwie nic, no co no. Rolka na podwoziu. Ramiona są te same, kinematyka jest ta sama, to wszystko jest to samo. I jeszcze jedna rzecz. Ja gustuję w szybkozłączu M S zero jeden, nie M S zero trzy. E, dlaczego gustuję w szybkozłączu? Bo te maszyny używacie w ogrodzie, w brukarce, pod krawężnik i tak dalej. I teraz wam coś pokażę. Pokażę wam, to jest łyżka trzysta M S zero jeden. Jak wezmę dwieście pięćdziesiąt, też wam zaraz pokażę dwieście pięćdziesiąt M S zero jeden, ale to jest dwieście pięćdziesiąt M S zero trzy. Szybkozłącze robi się nam szersze od łyżki. Co wy chcecie M S zero trzy? No, na granicy macie je do pracy z krawężnikami. Ale, ale uwaga, dwieście pięćdziesiąt na M S zero jeden, a przecież robicie tą maszyną przyłącze. Zobaczcie, to jest dwieście pięćdziesiąt na M S zero jeden. Widzicie? Szerokość zbieżna jest z Lenhofem M S zero jeden. Tak? To jest trzysta tutaj, też M S zero jeden, ale takie jest przełożenie. Musimy o tym pamiętać. Dzięki wielkie. dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy. Różnice są niewielkie. Natomiast pytanie, co wybrać?